Musimy się wszyscy poczuć jako załoga statku kosmicznego. Bo jesteśmy statkiem kosmicznym, który lata w kosmosie. I teraz co musi zrobić załoga statku kosmicznego? Pierwszą rzecz, żeby przetrwać. No musi wymyślić sposoby współpracy, tak? Bo jak nie będzie współpracy, no to statek się rozbije. Więc trzeba to... I to jest trochę, oczywiście ja tak upraszczam, no ale to jest o tym.
Właśnie to takie uczucie uwięzienia w domu dla mnie jest jakimś stanem, który mnie prześladuje i dla mnie jest związany z kobiecością. Kobiecość jest uwiązana w domu. Ja zawsze miałam dzieci. Bardzo wcześnie urodziłam pierwsze dziecko i zawsze miałam małe dziecko w domu. I więc zawsze czułam się uwiązana w tym domu. I czasami po prostu jest mi trudno z tego domu wyjść i czuję, że to jest sytuacja właściwa kobiecie, czyli taka niemożność ucieczki do tej sfery publicznej. Taka ciężkość w egzystencji kobiecej.
Też rodzaj zdjęcia, można by powiedzieć, siebie. No bo jak się pigmentem zrobi negatyw dłoni, to w zasadzie jest to rodzaj zdjęcia, nie? Bo każdy ma inne tam ułożenie kostek i tak dalej. To nie jest stylizacja ręki, tylko jakby pewien fakt, nie? Zrobiłem odbitkę w 1 do 1 w dłoni no, kolegów, znajomych, przyjaciół.
A te malutkie rączki?
No, dzieciaków, no przecież niektórzy mają dzieci też, nie?
O co byście chcieli zapytać?
Co ty robisz? Co?
Nie wiem, no człowiek zaczyna mieć jakieś duchowe połączenie z tym pomidorem, nie? Kurczę. Ale zaczyna też rozumieć całą naturę życia chyba poprzez to. Widzi te cykle, nie? Które są też w naszych życiach i to takie magiczne przełożenie, nie? Że też w naszym życiu często coś musi się zmienić, umrzeć, nie? Żeby dać miejsce nowemu, żeby coś tam wykiełkowało.
Czekaj. To są te telefoniczki.
Jest krzywo.
Chyba strach o pieniądze, o dochody to jest w ogóle nieważne. Ważne jest to, żeby robić to, co się chce robić. Tak naprawdę. Wtedy świat ci po prostu pomaga, nie? Mi się wydaje.
Hi, mam. Masz odtwarzacz? Emil, który jesteś rocznik?
9-0.
Ma odtwarzacz, widzisz?
Mam normalnie.
Najdalej posunięte przejawy sztucznej inteligencji, tak nazywanej przez człowieka, to jest cały czas połączenie z człowiekiem. To są wytwory technologiczne człowieka. Bardzo, bardzo daleko posunięte, oczywiście. Ale jak, nie wiem, chociażby wyjmiesz wtyczkę z prądu, to jej nie ma.
Te śrubki to ja przykręcę do tego. Poczekaj, przepraszam, muszę. Chwycenia najlepsze. Już są. Myślisz kretełek? Gdzie ty są?
Dobra.
Chcę tego.
Wczoraj skończyłem Zuzę Krajewską, ale miałem po prostu, nie wiem, kilkanaście.
Ale w sensie, że
Kilkanaście Zuz Krajewskich.
W ogóle nie wiem. Dla mnie to jest takie przeddefiniowanie wszystkiego, co wydaje mi się, że wiem. I postawienie w takim miejscu wielkiej ciekawości i takiego procesu, co się zadzieje. Więc ten oddech niedziałania dla mnie to jest taka kolejna odsłona tej myśli nie wiem. Że w tym nie wiem rodzi się, że ja nie chcę, nie? Że ja nie mogę.
Wiesz, kiedy my wyjdziemy, przecież nam dawkowano te informacje. Wszystko było takie, a może za tydzień już się wróci na akademię do studentów, a może się nie wróci, nie wiadomo. I ja poczułam, że ja zaczynam potrzebować bardzo niemetaforycznego, takiego super konkretnego języka. Takiego to jesteś ty, to jest krzesło, to jest talerz, jest tak. Wiesz, takiej, żeby przynajmniej coś mieć gruntowne, coś mieć w jakiejś konsystencji, w tej, wiesz, migotliwości takich dni, które przemijały i właściwie codziennie był piątek.